Dzisiaj też chcemy, kochani, patrzeć na krzyż Pana Jezusa. Wysłuchaliśmy męki, opisu męki Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dwa razy w ciągu roku słuchamy opisu męki, długa. Ale tak naprawdę ten, te teksty słuchamy tylko w Niedzielę Palmową i potem w Wielki Piątek. Chciałbym, abyśmy na chwilkę tak właśnie zatrzymali się i popatrzyli na krzyż Pana Jezusa, który w tym całym opisie też bardzo dramatycznym, bo to się wszystko zaczyna od wieczerzy i tam się naprawdę dużo dzieje. I apostołowie, którzy też do końca nie wiedzą, co tam się wydarzy. Nie, nie rozumieli też, że Jezus za chwilę będzie pojmany. Zresztą może z tego niezrozumienia tak Piotr dzisiaj mówi: Panie, na mnie możesz zawsze liczyć, nigdy Cię nie zostawię. Ale też brzmią dzisiaj też mocno aż dwa razy słowa Pana Jezusa. Módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Jezus mówi do, do, do najbliższych, do, do tych, którzy idą za Nim, do uczniów. I mówi też do nas dzisiaj. Bardzo ważne słowa, moi drodzy, kiedy czasami w takim pędzie dzisiaj żyjemy, to wiemy doskonale, my tak to interpretujemy i sobie powtarzamy, ale bieganina, ale jak to się dzisiaj tu żyć? Sami musimy te hamulce włączać, umieć to trzymać się. I nie tylko, żeby się fizycznie nie wyczerpać, bo to też padniemy, czy psychicznie, ale potrzebujemy tego duchowego zatrzymania.